Wstępić, kiedy zaszłam. I co wtedy poczułaś? Ciepło i tęsknotę. Niepokój, że jest no gruba. Super. Urząd Wojewody. Cofnięto nam dotacje. W ciągu dwóch miesięcy muszę zamknąć ośrodek. Robota jest. Pszczółki narobiły miodu. Trzeba przewieźć. umysł z jeździć? Za tę kasę można by uratować ośrodek. Dokładnie, 200 tysięcy. No jesteśmy alkoholikami, a będziemy wieść spirytus. Jak to się może skończyć w twoim co? Zaczynamy z pierwszym gwizdkiem. Biola i ja, jako najsilniejsi, pójdziemy po Wojtka. Co jest? Czyli chcesz zrobić to z przytupem, z fantazją? Mhm. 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 Jako terapeuta nie zgadzam się na wszystko, co ma korzenie w przemocy. Gdzie jest mój towar? W drodze. To co wiedziesz jest moje, a jak cię dorwę, to ty i każdy, kto ci pomaga zostanie. Taka to choroba jest, że, że są nawroty. Źle jak piję i źle jak nie pije, nie? Wybrałam samotność, żeby nikogo nie krzywdzić. Niestety nigdy nie powinnaś zostać. Przeszłam każdą drogę pod słońcem i w sobie wszystko byle by. Jesteście moimi mistrzami Wszyscy przez ciebie zdechniemy. Trzymamy się razem. Mężczyzna znak potrzeby zatrzymujemy się. Jesteśmy na terapii, to jest część terapii! Rozumiesz, że właśnie zaproponowałeś mi polowanie? Jest tutaj, mamy przerąbane. Запрошу.